Dobra. Zachęcamy ludzi do oddawania krwi.
Tak?
Tak. Dobra. Cześć wszystkim, jako że ostatnio zauważyłem dość głupie wyzwanie piwne na Facebooku. Zauważyłem też świetny filmik pewnego użytkownika. Niestety nie pamiętam nazwy, ani jego imienia i nazwiska, ale serdecznie pozdrawiam. Postanowiłem odpowiedzieć na jego film i oddać krew. No i oczywiście zachęcam wszystkich do podjęcia tego krwistego wyzwania. Dobra, to było moje krwiste wyzwanie. Nominuję oczywiście wszystkich. Czekoladę, bo wczoraj miał urodziny, wszystkiego najlepszego. Wszystkich sadoli, bo lubią rozlew krwi. Ja trochę zasłabłem. I widzimy się za kilka dni. Na razie.
Oddał? Nie zemdlał? Chyba nie, leżał. Leżał? No, ale już do końca oddał? No.
Ale się z ciebie śmieją, Mateusz.
Trudno. Śmieję się z ciebie. Nie mów, że to nagrałeś.
Nagrałem.
O, to będzie dobre. No i dobra.
Fartuch chirurgiczny trzeba zdjąć.
O właśnie, kurwa, co ja robię? To już możesz wyłączyć.
Chcesz coś powiedzieć na koniec?
No co? Mam czekoladę, kurwa, mam batona. No właśnie, jak ktoś daje wam miesiąc i jeśli ktoś nie odpowie na moje wyzwanie, to chcę dobrą czekoladę.
Albo kratę piwa, nie?
No, kratę piwa, ja nie piję piwa, nie?